Dzisiaj zbudujemy stoliczek piknikowy. Wsiadaj, zapraszam. A naszą przygodę zaczynamy od wizyty w tartaku. Chyba za wątłe. Dobra, mamy zamówienie zrobione, musimy trochę poczekać na oheblowanie. Za godzinę tu wracamy. Drewno załadowane, jedziemy! Mamy nasz towar. Wyszło nawet słoneczko. No pięknie, sobota marzeń. Młody ma poprawkę, muszę podszkolić, żeby mu trochę pomóc. 94 sinus alfa, cosinus, cotangens. A! Uwielbiam zapach drewna po południu. Z badań rodzinnych wyszło, że rodzina jest niższa, więc trzeba będzie troszkę niższy zrobić. Miłosz wyliczył, że żeby obniżyć stolik o 10 cm, to trzeba nóżki uciąć o 12. Chłopak nie ma matury, ale ja mu ufam. Jak to w życiu? 96% się udaje. Zawsze trochę braknie. Ale się nie przejmujemy. W teorii mamy parę desek. Praktycznie chwila, moment, będziemy mieli stół. No i mamy stolik! Jeśli chciałbyś wiedzieć, to ta tarcza ma czasy świetności już za sobą. Ale trudno. Stolik już mamy, teraz robimy siedziska. Nie wiedziałem, że łysi mogą mieć łupież.
Słyszałem, że potrzebna jest pomoc, dlatego przyjechałem i zrobimy ławkę razem. Szybko, zanim przyjdzie.
To jest właśnie cały młody. Przyjechał, kręci dwa wkręty i powie: zrobiliśmy.
Kawał dobrej roboty i to tak z gołej deski po prostu takie coś, to no inżynieria.
Zrobiliśmy.
Inżynier, ty się nie liczysz. Szwagier tutaj napierdzielał, to tutaj jest głowa.
To najlepsza zapłata, jak szwagier pochwali.
Ty, ale to...
Tu będziemy robili grille kiełbachami, to zaimpregnujemy.
Ale...
A oto twór mój w całej okazałości. A dla koneserów wymiary.